Siema, cześć ludzie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest kolejny odcinek z poradnika. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zmienić kolor tła z kolor, nie, w sensie kolor, może nie tyle co tła, co tła jako nieba z chmurami, z takiego koloru na przykład na taki, no dowolny kolor, jaki chcecie. W tym odcinku wam to szybko pokażę, bo to jest bardzo szybka, krótka metoda. Przed rozpoczęciem filmu zachęcam cię do subskrypcji kanału, zostaw też lajka, napisz komentarz jakiś, a my lecimy dalej z odcinkiem. Wybieramy sobie naszą tutaj warstwę główną, zdjęcie, które chcemy przerobić. Klikamy sobie tutaj w to kółko i wybieramy kolor kryjący. Na początku wybieramy kolor tam jaki dowolny, weźmy sobie na przykład czarny i ukrywamy tą warstwę. Aktualnie ten kolor jest nam niepotrzebny, ponieważ zaraz będziemy go używać, ale nie teraz. Jak już mamy e, wybrany kolor nasz jest czarny, klikamy kontrol I tutaj na tą warstwę maski, żeby była ona też czarna, żebyśmy widzieli nasz rysunek. Teraz dwa razy klikamy ten kwadracik z naszym kolorem e, kryjącym i teraz właśnie wybieramy sobie kolor z tej palety. Wybieramy sobie na przykład ten kolor i trochę go na przykład sobie ściemniamy, trochę dajmy go w lewo. Teraz klikamy OK. I teraz tak, bierzemy pędzel B na klawiaturze, bądź tutaj pędzel z warstwą białą, żeby po prostu pisać białym na czarnym i marzymy tym kolorem tylko tam, gdzie są chmury. Tylko gdzie są chmury. Nie wchodzimy na drzewa już, bo popsuje nam to efekt. Może to tak trochę przed drzewami, coś takiego można. O. Klikamy sobie dwa razy tutaj w bok. I mamy tutaj teraz taką warstwę bieżącą oraz warstwę pod spodem. Przesuwamy sobie e, kursorem warstwę pod spodem, ale zobaczcie, że to nam jakoś się dziwnie robi. Więc przytrzymujemy Alta, prawą cząstkę przesuwamy do samego końca, do samego początku i przesuwamy tą jedną gałką. Nie. Przesuwamy tą jedną trzymając Alta, cały czas trzymając Alta, przesuwamy tą jedną gałką na efekt, aż, nasz, aż nam się spodoba. Na przykład mi się coś takiego podoba, o. I teraz porównanie, to jest przerobione, a to jest oryginał. To się może przydać, jak ktoś na przykład chce zmienić kolor tła pod jakąś, nie wiem, grafikę, fotomanipulację czy cokolwiek i chce ujednolicić tło. Można też się pobawić tutaj nakładkami, ale to w sumie nieciekawe są efekty, chyba że ktoś chce takie jakieś specyficzne to tła zrobić. Żeby zmienić kolor jeszcze raz, to sobie naciskamy i sobie przesuwamy kursor. Możemy sobie zrobić takie jasne, możemy sobie białe, możemy sobie zrobić takie czarne. Mi akurat się podoba takie, takie trochę pod czerń podchodzące niebo, o. Zobaczcie, takie burzowe chmury, możesz do tego coś dorobić. Tutaj jakbyście chcieli, to można sobie jeszcze bardziej, można to sobie bardziej podkolorować pod te drzewa. Tylko pamiętajcie, żeby nie kolorować po drzewach.
Ok, i to teraz już po prostu już da wasza dowolność. Możecie z tym robić co chcecie, możecie się bawić kryciem, możecie się po prostu bawić wykrywaniem, w nakładki różne. Więc jeśli odcinek Ci się spodobał, to nie zapomnij zostawić łapki w górę. Zostaw też subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robisz, a my widzimy się w następnym odcinku. Cześć!